Cześć, witajcie na kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj mamy piątek, piąteczek, piątunio. I co? I dzisiaj yy, mamy jakoś godzina trzynasta. Nie, czternasta to już jest. Jest tutaj dziadek i tata.
Przestań tam, dalej przestań mówię.
O, i tutaj tata wczoraj malował przyczepę.
Ja to biorę.
Całą przyczepę pomalował.
Zaniosę to tam, zobaczę.
A to drugą stronę, to a nie, bo to jeszcze mówisz, to zobaczyć, więc dobra.
Cały dół nasz siwo. Dziadek to tam drzwi jakieś do kur spawają.
No bo to jak się przymierzy, to jest zawsze inaczej, nie?
No, no, to ja muszę wziąć te, wiesz.
No. Tutaj zderzak, wszystko jest pomalowane, osie, tłoki, podłoga cała od dołu. No i wczoraj nie nagrywałem filmu, bo byłem nad morzem. Jeden dzień sobie pojechaliśmy nad morze. A dzisiaj co? A dzisiaj będziemy kosili żyto. Chyba żyto. W końcu trzeba coś wyjechać kosić, bo już wszyscy kurde koszą. Prawie pokoszone mają, a mamy jeszcze nic nie kosimy. Tutaj wam pokażę te kojce. Robiliśmy je w środę i we wtorek. Miały być filmy codziennie, ale kurde. O, tutaj zrobiliśmy kojce, korytka, tutaj wiaderka. Deski podocinaliśmy i wszystko. Sobie ocieraczki siedzą ładnie. No. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Tutaj właśnie te nasiona mamy. No i co? No i yy, widzimy się później. Także co, my jedziemy balotować. Tata jedzie z dziadkiem kosić żyto, a ja jadę tutaj do pana Grzegorza i do sąsiada balotować. Akurat u niego też yy, kosi kombajn, ale on tam chodzi, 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 yy, kosi chyba żyto i jakaś teraz jakąś awarię mają. Ale już trzy i tam i trzy i pół hektara chyba mają skoszone. Nie, cztery hektary, przepraszam. Tutaj też się pana owiec jest, pana Grzegorza. Coś ten... Nie wiem, coś ten podbierak mi się nie chce podnieść tak mocniej. Może tak fabrycznie jest, ale...
Siatkę z tyłu mam jedną w zapasie. Jeszcze tutaj pół rolki chyba jest, także powinna starczyć. Teraz najgorzej wyjechać na tą ulicę. Tu jest dosyć duży ruch. Kierunkowskaz włączony. Kierunkowskaz włączony. Można jechać. Dobra, widzimy się na polu. Dobra, jesteśmy na polu już. Teraz trzeba tylko rozłożyć kółeczka. Cyk, pyk, fuch. Jest na czwórkę. To jest chyba pożycie. To jest, to jest chyba żytnie. Albo pszenżytnie.
Ale e, tu jest, e, ten kawałek się aż ciągnie aż pod ten, e, za stodołę.
No. No, no.
Nie? No i później ten, nie?
No.
A później jak ten koł zaczął kosić koło ulicy, nie?
No.
To jest naprawione. I ewentualnie zobaczymy na, na, na koniec dnia.
No.
Najwyżej tylko tam na tym życie, jakby się miało być jutro popadać czasami, to chociaż przyszedł jedziesz.
No. No, no. Dobra. Bo później jak tu skończę, to mam jechać tam do nas z żyta. Te żyto. Balotować, nie?
No nie, no ja wiem, o co chodzi, no rozumiem, ja wiem.
No.
To na pewno pojedziesz do domu się najeść i pojedziesz dalej.
Nie no, już się najadłem.
No ale kurwa do dziesiątej rano wieczora nie wytrzymiesz.
Dam radę. To mówi pan, że tutaj aż tak długo będzie?
No kurwa tu jest cztery i pół hektara i tu jest hektar, nie?
Aha, no to...
A to jest trzy i pół metra jest, Czarek.
Się szybszy bieg włączy.
No. No mnie, nic, mnie przez jakiś czas nie będzie w domu, nie? Bo ja jeszcze jadę tam, no zboże zważyć, bo ja też to zaraz sprzedaję i ten.
No. No. No.
No to mnie przez jakiś czas nie będzie, wiesz?
Dobra. Dobra.
Wszystko jest, wszystko jest. Wszystko jest gotowe? Do wyruszenia? Chyba da. Balotuję. Najgorzej właśnie te przycze jest zebrać. Na początku. Tu jeszcze jest hektar. Bo te przycze to tak ciężko się pozawijać później na nich. To już jest balot? Ja pierniczę. To ja to sobie za szybko nie pobalotuję. Jeszcze jaki? Kurde. To jest już? No bez przesady, co to jest? Ja muszę te baloty iść. Ja muszę te baloty iść zobaczyć. Czy one są w ogóle jakoś zbite. No przecież co to, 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 to jest? A czemu to kurna nie związało? I dwa rdzenie? Co tu się dzieje? Oje. Coś tu się wyprawia.
To czekajcie, ja tu załatwię tą sprawę i widzimy się później. Dobra, my tu... Ja już tu ogarnąłem, nie wiem... Dwa razy pod rząd mi takie dziwne baloty powychodziły, ale już chyba wszystko powinno działać. Może coś się z siatką stało albo coś takiego, nie wiem. Oby teraz już wszystko wychodziło, ale jeszcze tyle słomy to ja... Przecież to jest balot przy balocie. A tutaj jeszcze, o, kończą działkę kosić. Żyta. Bo to jest pszenżyto. O, tutaj Claas Lexion kosi. O, Zetorek z dwoma przyczepami jest. A tam Lexion. To jest pięćset siedemdziesiąt chyba? Jakoś tak. Jakoś tak. Ale kurde, teraz tak wolno jadę. Bo nie chcę, żeby znowu jakiś balot jakiś wyszedł do dupy. O. Już jest jedenaście balotów, a ja nawet w koło nie objechałem. O, jest pan Grzegorz. Teraz trochę to jest mniej słomy już. Całe szczęście. O, jeszcze ktoś dzwoni. Co tu jest? Dajcie po krótkiej przerwie. W sensie nie po krótkiej, bo już mamy godzinę dziewiętnastą czterdzieści osiem. Prawie ósma dochodzi. Eee, no... Już zostały ostatnie dwa rządki. A zaraz wam powiem, ile już mam balotów.
A tu jest cztery hektary. A mam balotów, już wam mówię, sto siedemdziesiąt dziewięć. Do stu dziewięćdziesięciu na pewno dobiję. Przecież tych balotów jest tak gęsto. Ja jadę chwilę, o, już jest za chwilę balot. No już jest balot. Nie można przyciągać, bo jak się lekko przeciągnie, to już... Nie wiem, co się dzisiaj tu stało z tym. Ale chyba za szybko trochę jeździłem, za dużo masy jest. Teraz jeszcze wolniej, to już, już, yy, już nie ma takich balotów. Ale no maszyna powinna mieć wydajność, a nie. Serwisanci mówili, jak podbierak daje radę, to jechać. A jednak to się nie sprawdza. Bo podbierak pusty, a balotów nie chce wijać. W sensie siatkę poda, no ale coś z tego, że siatkę poda, jak siatka jest w środku balota, przewinięta tylko... To już lepiej, żeby w ogóle siatki nie było. Tylko siatka się marnuje. No. Także jak widzicie, balot przy balocie i jeszcze tutaj mam hektar. trzydzieści to jest hektar trzydzieści, jakoś tak. Do zbalotowania i jadę tam do nas zobaczyć, co tam tata z dziadkiem koszą. I w ogóle ile sypie, bo nic nie wiem. No. Dobra. Widzimy się później. Może już na kolejnym polu. No, my już przyjechaliśmy do domu. Jednak już nie kosimy, ponieważ tata <laughs> zapchał kombajn, bo e, wszystko zielone wybija już. Mo- zaczę- wilgoć naszła rosa, wjechał w takie położone, zapchał kombajn i, i jutro, jutro będziemy kończyć. Skosił trzy hektary, no że to słabo sypie. No, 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 no nie ma co się oszukiwać, słabo sypie, cztery tony z hektara, no ale szósta klasa, nie? No, także co? Eee, My kończymy. Dzisiaj z pięciu hektarów zrobiłem sto, yy, z pięciu hektarów zrobiłem dwieście trzydzieści balotów. O, także trochę, trochę tego wyszło. Yy, no to co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Może jeszcze parę słów od kombajnisty. Jak sypało?
Witam, witam. Zarąbiście.
<laughs> cztery tony z hektara to jest zarąbiście.
Dwa lata temu mieliśmy po tonie, jak była susza.
O, no, czy...
To jest dobrze.
No. Ale na żyto nie nastawialiśmy się z dobrym tym, także co?
Drobne.
No, drobne ziarno i, no i wilgoć, nie? Także co? Do zobaczenia do kolejnego filmu. Na razie.